Potrzeba było 70 lat, Arabii Saudyjskiej, Mikela Artety, upadku Guardioli, narodzin Ten Haga i paru innych zdarzeń, aby Newcastle United dołożyło krajowe trofeum do gabloty. Ale się udało, a dzisiaj pokażę drogę do tego wyczynu. Zaczynamy w sierpniu 2024 od drugiej rundy EFL Cup. Te bardziej szanowane zespoły startują od trzeciej, no ale niestety Newcastle w związku z połączeniami z Arabią szanowane nigdy już nie będzie. Na pierwszy rzut trafiło się Nottingham Forest. Wtedy jeszcze nikt nie wiedział, że tamtejsi leśni zawodnicy w trakcie sezonu rzucą Arsenalowi wyzwanie związane z batalią o drugie miejsce, bo jakby wiedzieli, to kibice Srok na zwycięstwo w karnych mogliby spojrzeć nieco bardziej przychylniej, a tak to na tamten moment pozostał mały niesmak. Jednakże nieważny sposób, a skutek. A skutek był taki, że udało się przejść do kolejnej rundy. Tam poziom poszedł trochę w dół. Niestety Wimbledon ze swoim stylem gry zostało w średniowieczu, a ich stopniowe upadanie jako klub szło proporcjonalnie z odchodzeniem od strzelania bramek bezpośrednio po wyrzutach z autu. Ale to też nie jest tak, że Newcastle się przejechało po lekko ograniczonym oponencie. Oni się do niego dostosowali i w takiej fajnej gromadzie zawodników specjalnych jedni i drudzy starali się coś ukroić dla siebie. Było ciężko, ale sędzia się zlitował, podyktował karnego, który nie został oczywiście wykonany jakoś wybitnie, ale przy takim bramkarzu zepsucie jedenastki jest możliwe tylko wtedy, kiedy piłkę kopnie się w kierunku któregoś z putnika. Sroki w kolejnej rundzie, czwartej. Tam również udało się dojść londyńskiej Chelsea. O ile wcześniej mieliśmy do czynienia z zawodnikami specjalnymi, tak teraz jest już choroszcz. Maresca w ataku wystawił João Felixa, w obronie nie mam pojęcia kogo, ale wyprowadzenie piłki z linii defensywy bez oddania jej przeciwnikom było dla nich niemożliwe. W taki sposób padł gol numer 1, również w taki sposób mógł paść gol numer 2, ale Sroki się trochę zaszportnęły i nie wykorzystały tej dogodnej sytuacji. Natomiast nie ma co lamentować. Zawodnicy The Blues już chwilę później wyręczyli ofensywę gospodarzy, strzelając sobie samobuja. Bramek w tym spotkaniu już więcej nie będzie, ale chciałbym pokazać jeszcze parę ciekawych zagrań londyńskiego zespołu. Tutaj defensor miał malutki problem z kontrolą piłki, niestety trochę zabrakło przy wykończeniu. Tutaj wcześniej wspomniany João Felix miał świetną okazję do złapania kontaktu, ale Felix to Felix i na zakończenie kolejny błąd w wyprowadzeniu, ale w strzeleniu gola numer 3 przeszkodził słupek. Już mamy ćwierćfinał. To spotkanie z Brentford nie ma w sobie niczego specjalnego. Niektórzy mogliby stwierdzić, że strzelenie dwóch bramek przez największego włoskiego hazardzistę w postaci Sandro Tonaliego jest czymś ważnym w kontekście tego pojedynku, ale ja tak nie uważam. Przechodzimy do półfinału. Arsenal przygotował wspaniały pokaz na wejście. Te fajerwerki prawdopodobnie miały być wykorzystane przy świętowaniu z racji wygrania Premier League, no ale wiadomo, jak to u kanonierków z tą ligą wygląda. Pozwolę sobie teraz zmienić logo Arsenalu na bardziej adekwatne, czy to do ich postawy w ostatnim czasie, czy to do ich niesamowitych napastników. Na przykład przy dwubramkowym prowadzeniu jedyny napastnik w zespole Artety wziął odpowiedzialność za wynik na swoje barki i zrobił wszystko, aby przypadkiem nie nawiązać walki w tym meczu.
Nie powiedziałem tego wcześniej, ale w półfinale Pucharu Myszki Miki, w przeciwieństwie do wszystkich innych etapów, jest dwumecz, tak więc mamy rewanż. Pomiędzy jednym a drugim pojedynkiem minął miesiąc i w sumie to nic się nie zmieniło. Jak Arsenal grał syf, tak gra nadal i jak ich najlepszym napastnikiem był Havertz, tak jest nim nadal. Jedyną nadzieją dla kanonierów był sędzia i Odegaard. Niestety mimo sporych starań jeden i drugi zawiódł. Najpierw ukuł Jacob Murphy, a potem po błędzie defensywy Arsenalu, ale nie po tym. O, po tym błędzie defensywy Arsenalu Gordon na dobre zamknął to półfinałowe starcie. Na deser jeszcze akcja popisowa Havertza i przechodzimy do finału. Liverpool miał grać o potrójną koronę. Tak jeszcze się mówiło w lutym. W marcu już wszystko było wiadome. Na otarcie łez pozostała liga i właśnie ten finał. Z czego ligi to żaden z pozostałych 19 zespołów nie chce wygrać, a w finale Pucharu Myszki Miki dostali oklep od zawodników pokroju Dana Burna i gdyby nie sędzia, to Aleksander Isak doprowadziłby Van Dijk'a do stanów lękowych. Z całej niesamowitej liverpoolskiej ofensywy opierającej się na Salahu sytuację ratować musiał ten niechciany i najbardziej nieudany, w sensie transferowym, Chiesa. Jeśli ktoś dopiero teraz sobie przypomniał o istnieniu tego zawodnika, to utwierdzam was w fakcie, że istnieje i ma się źle. No i tak to wyglądało. Newcastle sobie zgarnęło ten finał, zgarnęło pucharek, przelew z Arabii i tak to się kręci. Kolejny taki odcinek za, mam nadzieję, jakieś 50 lat. Na dzisiaj to tyle, ja się żegnam. Do widzenia.